It's expensive as hell. But check this out. We told this test subject to just go ahead and try to land on her head. She can't do it. Good work, Boots. So anyway, we're between banks right now. Just make those checks out to cash. Cave Johnson, we're done here.
Teraz idziemy zabić ludzi.
Ej! Chciałem się przywitać. Witajcie, z tej strony Alien i jesteśmy w grze Portal 2!
Ale mów głośniej, jak możesz.
Portal 2! Dyn, dyn, palić ludzi. O nas tylko mówi głos.
Point is, if we can store music on a compact disc, why can't we store a man's intelligence and personality on one?
Ha, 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 ha. Dobrze. No, open the door, otwieraj się. Dobra, chyba muszę tutaj trochę pomówić, albo i nie.
So I have the engineers figuring that out now. Brain mapping, artificial intelligence.
Nie, nie muszę pomówić.
We should have been working on it 30 years ago.
Gdzie tu mamy wejście ogólnie?
I will say this, and I'm going to say it on tape so everybody hears it 100 times a day.
Nie jesteśmy tutaj, gdzie skończyliśmy na tym odcinku, ponieważ skończyliśmy zrobić.
If I die before you people can pour me into a computer, I want Carolyn to run this place.
Cześć psie! Co tam, Filuś? <laughs> Co? No to dobra, to jak skończę, to mu wyjdę.
She'll argue. She'll say she can't.
Znaczy z nim wyjdę.
She's modest like that, but you make her.
To mu wyjdę?
Hell, put her in my computer. I don't care.
Dobra. I ogólnie...
Wjadę mu z pały.
O nie.
Nie?
Główny poziom głośności. Dwa głośniki. Opcja napisów, pełne napisy. Włącz głos w tej grze. Otwarcie mikrofon. Push of talk. Boże, ktoś mi spami ciągle na Skype'ie.
All right, test's over.
Pewnie Risa.
You can head on back to your desk.
Machajcie rękami, to reggae, raga, dancehall.
Tak, i nagrywam frapsem.
Faps.
Tak, i to się stało magicznie. No ja. <laughs> No ja. <laughs> Tak, no ja. No i ej, ale ja się zastanawiam tylko jedną rzecz. Co my mam tu? Dobra, wiecie co? Wczytam inny zapis. Czytamy ten.
To poza granicami.
Dobra, o.
Nazwij ten odcinek Hunter śpiewa. <laughs> Ty chuju.
Nie. <laughs> To nazwę go Odpały Huntera. Dobra, dobra.
Odpył Hunter. Co?
Odpały Huntera.
Aha.
Dobra, wiecie co? To trzeba tak zawrócić ten portal, żeby tym siwałkiem białym czymś. I my sobie tutaj przejdziemy. O tak.
U, a, na, na, na.
Nie, no weź, nie śpiewaj.
<laughs> Dobra, tego mogę nie śpiewać.
Śpiewaliśmy dzisiaj. <laughs> Znaczy,
Ale nie to.
nie to. Jebera.
W tym momencie wychodzę z konfy. I w tym momencie połowa widzów poszła się.
Twoich widzów, bo ja się nie przyznałem do tego.
Ty też śpiewałeś!
Ale się nie przyznałem.
Przyznaj się, bo foch.
<laughs> Nie.
No foch.
Coś mogę wyjść z konfy?
Nie, bo mnie zlaguje tutaj gra.
<laughs>
Boże, ktoś do mnie dzwoni.
Kurwa. Kurwa mać.
A kto to dzwonił?
<laughs> Nie wiem.
Pewnie Rita.
Pokaż swoją twarz. Nie, spierdalaj.
Ale weź, to prywatne.
Ona jest dziewczyną, która nie wygląda jak dziewczyna.
Wygląda jak dziewczyna ustawna.
Niedawno mówiłeś co innego.
Co? <laughs> Oj, dobra!
Niedawno mówiłeś co innego.
Ja.
To świetnie! <laughs> U, a, na, na, na.
Ale wiesz, ja mam kaca i dlatego.
Kurwa, co ja dzisiaj brałem, że tak mi odpierdala. U, a, na, na, na.
Aspirinę. Witaminki.
All right, I've been thinking.
<laughs> Za dużo marsjanków.
When life gives you lemons, don't make lemonade.
Przedawkowałeś marsjanki.
Make life take the lemons back. Get mad. I don't want your damn lemons. What am I supposed to do with these?
Jestem wampirem, jadę motorem.
Demand to see life's manager.
Jestem wampirem.
Make life rule the day. It thought it could give Johnson lemons.
O kurwa, o nie! Fuck!
Do you know who I am?
Zjebałem misję. Nie, nie wjadę już tam.
I'm the man who's gonna burn your house down.
Aha, bo ja wyłączyłem podpowiedzi, okej.
Czekaj, bo ja jem serek.
Okay. Grafika zaawansowane. Czemu ja mam na niskie wszystko w portalu? Okej. Ja miałem na wysokie.
I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon.
No bo serek style.
A nie, bo ja sobie kiedyś grałem i mój komputer mi odmawiał posłuszeństwa i musiałem dać na niskie, żeby mi nie cięło.
The point is, if we can store
Teraz jest wszystko git, więc mogę dać...
Tak jak teraz mój.
music on a compact disc, why can't we store a man's
Tak, tak jak teraz twój.
A ogólnie na razie
intelligence and personality on one? So I have the engineers figuring that out.
na moim kanale filmów nie będzie.
Brain mapping, artificial intelligence.
Nie reklamuj się!
We should have been working on it 30 years ago.
Ja się nie reklamuję, bo po prostu
But I will say this, and I'm going to say it on tape
Ogłaszasz.
coś mi się z kompem zwaliło i ogólnie mam zamiar zakupić sobie laptopa.
so everybody hears it 100 times a day. If I die before you people can pour me into a computer, I want
Tak.
I nie wiem, może wtedy będzie coś...
Będzie seria z BF3 na koopie.
Tak.
Now, she'll argue.
To mogę wam zareklamować tak przedwcześnie.
She'll say she can't. She's modest like that, but you make her.
Ale jak już będzie laptop Hunter, to będzie seria koop BF3 laptop 2 razy 2.
Hell, put her in my computer. I don't care. All right, test's over. You can head on back to your desk.
I wtedy jeszcze może będzie z Call of Duty, bo sobie może zakupię.
No. Oj, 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 oj! Ups.
Ej, ale to nie jest tak straszne, że zakupię sobie Call of Duty.
No nie, bo ja spadłem.
Aha.
Jestem wampirem.
Jestem wampirem. Hunter, czemu jesteś taki dziwny? Bo jestem człowiekiem.
Bo przedawkowałem marsjanki.
No bo hormony, ludzie, hormony!
Oho.
<laughs> Kurwa. No właśnie.
Zombie.
A i u mnie spodziewajcie się z serii z Prototype 1!
Zombie.
Z protypa. Ojoj!
Ząb. <laughs>
Spodziewajcie się z protypa.
I zombie.
Seria z protypa.
Zombie.
Moi koledzy w klasie mówią prototyp. Fucking bitch.
So hypnotizing. Wsiadaj na ten motor, hopę! Znaczy na tego crossa.
Hopę. Last hopę, hopę, dobra rzecz.
Last hopę, hopę.
Last hopę, hopę, dobra rzecz.
Napierdalać! Smoke, strzelaj w nich z tego kałaka, czy co to tam kurwa jest.
Smoke to jest dziwny. Nie, ja go nie ogarniam.
Different dimension.
The mate!
And I'm ready to go to the Jak to się stało, hopę?
Dobrze. Nie drzyj się!
A ty to możesz.
No.
<laughs>
I mam właśnie Ice Tea z Biedronki.
Frajer. A ja mam pałę. <laughs>
Myślisz, że ja nie? Risa nawet ma. <laughs> Dobra.
Ej, chyba za dużo hejtu na nią poszło dzisiaj. O, kasa. Ja ją z chęcią podniosę.
Nie, dobra. Risa jest fajna.
Nie. <laughs>
Ty jej nawet nie znasz.
Ty też się nie znasz.
Oj, to szczegóły!
Ale ważne.
Nie? Taki friend.
I tak byś pozwiedzał!
No! Trzeba! Ej! Znaczy nie trzeba!
Sultan. Napierdalają we mnie z kałacha.
Nie?
O ty kurwa. Schowam się do garażu, na pewno nie trafią.
Ej, z czego chcecie serię? Powiedzcie mi, wolicie z Duke Nukem Forever, czy serię z Prototype 1?
BF3 ze
Piszcie pod tym filmem w komentarzach.
mną. BF3 ze mną.
Będzie jeszcze czas. <laughs>
Długo się pojawi, tylko... Ej, weźcie, zróbcie składkę dla Huntera po 5 zł na laptopa. <laughs> Ej, nie, dobra, żartowałem. Po dwie stówki. Nie.
Nie bądź taki jak Kamil ten, jak on się tam nazywał, jakiś tam.
Nie wiem, nie, dobra, żartowałem. Rodziców mam.
No właśnie.
Rodzice kupić synowi laptop. Bo siostra zabrać jeden. Ale ten dobrze, bo tamten był dziwny.
Bo...
Opa Gangnam Style.
I sexy lady.
Tam było E, a nie I.
Okej, ja i tak to odpalę.
Czekaj, bądź przez moment cicho, to ja to całe puszczę.
Mhm.
Dobra.
No czemu spadłem z tego walonego motorka? Smoke, siadaj.
Ok.
Gangnam Style. O. Sexy lady.
Czekaj, cisza. Bo ja to właśnie leci.
Ale tego nie słychać.
No ty tego nie słyszysz. Ale oni tak. Gangnam Style. Ej, sexy lady. Op, op. A to teraz taki hejt za Risę.
<laughs>
Dobra, ja wyłączam tutaj idę miodzie. No ale pomyśl sobie, człowieku, co to by było. A Risa tak... Risa to taka żona SKKF, o Boże. Ale wiesz, że ona jest taka, jak ma zdjęcie na profilu?
Czyli?
No to sobie luknij.
Ale ja nie widzę, bo ja nie mam znajomych.
To ją dodaj. Bo ona i tak każdego przyjmuje, bo chce mieć jak najwięcej znajomych.
Aha.
Wiem, też debilny pomysł.
A jak ona się nazywała?
Risa.pl R I S S A P P L P L z dużych.
Dobra, dodaj do kontaktów Paulin Dabosz.
Dobra, zaprosiłem.
I tak ona cię zaraz przyjmie.
A teraz tak. Nie, kurwa, nie przyjmę go. To może być pedofil. <laughs>
Już znamy twe prawdziwe oblicze. <laughs> Żartuję.
Chuju.
Żartuję. Tylko ja się zastanawiam jeszcze, jak to przejść.
Ale co?
Misję w portalu. Przyjęła cię?
Skoczyć z Nie wiem, jeszcze nie.
Okej.
Zywy.
Okej, ja muszę tutaj wskoczyć po prostu do tego. Będzie to tam. Okej, rozumiem. I tam będzie kolejny portal, który mnie wyrzuci. Okej, to tam. Tak, to trzeba bardziej dać na bok. Sorry za moją mamę, ale z kimś tam chyba gadasz, chyba z babcią. Więc sorry za nią. Ale bez lipy. Ja się zastanawiam.
Wjeżdżam z pały!
Ojoj. Dobra, poczekaj, bo ja już to rozkminiam powoli. Aha, tylko ja to muszę ten... Tak jakoś to tak machnąć, tak ładnie.
Rozkijasz to powoli.
Tak rozkminiam.
To przecież mówię, rozkijasz.
Trzeba go przekonać normalnie. Niech daje tego.
Mamo, czy ty musisz podczas nagrania?
No, ma to na biurku angielski wylew słówka.
Tak. Idę miodzia.
Już nikt nie rozwali telefonu, bo nie gada przez telefon, się chyba słyszy. No co? Gdzie rozwali telefon? Filip, złóż te ubrania, rozłóż.
No dobra!
Zaraz dam, no dobra. No dobra, rozłóż te ubrania.
No dobra, rozłożę!
No.
<laughs> I nagranie zjebane. <laughs>
Nie, bez lipy. Ojoj!
Filip, rozłóż te ubrania.
Mamuś, przywitaj się z filmem.
Na dość, że przywitaj się z filmem. Nie, spierdalaj. <laughs>
Nie ma tak jak robić bunny hopa na pomarańczowym drzewie.
Mamo, słucham cię, przywitaj się z filmem. Spierdalaj.
Nie? Nie, takie, nie? Okej, chyba rozkminiłem działanie.
<laughs> Mamuś.
Rozłóż te ubrania.
<laughs> Nie, spierdalaj. Wypierdalaj stąd.
Jezu, ale mi spamią na Skype'ie. Idę miodzia.
Ja jestem dobry, bo mnie spamią.
Tak!
Mnie się boją!
Tata, na pewno.
A mam tam do ciebie przyjść?
Inny miodzia.
Mam tam do ciebie przyjść?
Nie, masz zrobić inny miodzie.
Indemiodzia.
Dokładnie.
<laughs>
O, i spadłem, dobra.
Sexy lady.
Włączaj ten komputer.
Nie.
Nieźle!
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
No co?
Wypierdalaj stąd!
Nie,
Dziadek!
Dobrze, no mama, no!
no dobrze, no dobrze, tylko nic nie robi, żeby było dobrze.
Jezus.
Dobrze, no dobrze, tylko nikt nie robi, żeby było dobrze. Wyłącz ten kurwa komputer.
Robię indę miodzia i to wystarczy.
Miodzia. Wyłącz kurwa ten komputer. No wyłączaj ten komputer!
Bum, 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 bum. Oj, fucking.
Ja wiesz, no wyłącz ten komputer. Nie? Nie?
No.
Indem kupa.
No to super.
Indem kupa.
Wiem, jak już nazwę odcinek.
Jak?
<laughs>
Filip, rozłóż te ubrania.
Filip z psem.
No mamo! No!
Ty jakiś nienormalny jesteś. Nie wiem, z czego rżysz. Naprawdę. Spodnie nowe, lustro młody. Ludzi bo ci normalnie strzelę po głowie.
O, bo weź, proszę cię!
Mamo, ja wariat, kupuj helikopter.
Nie.
Mam zagalopać?
Tak. Mamuś, przywitaj się z filmem. Powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobrze, dziękuję. Film. No robię film, a ty mi wchodzisz, Filip, rozłóż te ubrania.
Albo Filip z psem.
Teraz cię obejrzy 50 osób.
<laughs>
Za swoje.
146 plus ja.
7.
Co? Z czego ty się ryjesz?
Co?
Z czego ty się ryjesz?
Ze wszystkiego.
A dokładniej.
Z całokształtu.
Miodzia. Filip, rozłóż to ubrania. Filip z psem.
Raz.
Nienormalny jesteś.
Chyba się zaraz wścieknę. O Boże.
Ty nienormalny jesteś.
Nie ma to jak dobry wjazd do pokoju. Podczas nagrania.
Mama w pokoju aliena. Filip, rozłóż te ubrania. Jesteś.
Tak.
Filip, rozłóż te ubrania.
Jestem zawiedziony.
Filip, rozłóż te ubrania. Nie, dalej.
Nie no, ale przynajmniej będzie śmiesznie.
Jeżeli jaki komentarz napiszę.
Jaki?
Nie powiem ci, zobaczysz jak wrzucisz.
Ty chamie. Mam się bać?
Jak chcesz.
O Boże.
<laughs>
Chyba już wiem.
To jaki?
Filip, rozłóż te ubrania. Inde miodzia.
Filip z psem.
<laughs> Jeszcze ty.
<laughs> Widzisz, teraz się niepokoi.
O Jezu.
Filip, chodź ze mną na dwór.
Nie. Filma robię.
Spierdalaj, film nagrywam.
Dokładnie. Jeden mądry nie zrozumiał.
Masz na myśli mnie, prawda?
Nie?
Ty chuj.
Kraina wielkich złóż i kurw.
I czego?
I kurw.
Kurwy? Krów?
Krów. Kurw. All my people.
Rozłóż te ubrania.
Filip, rozłóż te ubrania. Nie?
Nienormalny jestem.
<laughs> Ty normalny jesteś. Tak.
Najlepsze było i tak inne miodzia. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. E, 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 T, T, T. Oh, fucking bitch.
Are you fucking kidding me?
Dawaj mi węgiel!
Zasrany chuju.
Dobra, ja sądzę, że tutaj skończymy się.
Bo ci wpierdolę mięsem.
Idę z psem i składam ubrania.
<laughs>
Dobra, siema.